Siemaneczko, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie. Kontynuujemy naszą wspaniałą serię z gry X cztery. Witam powracających, nowych widzów. Jeśli nie jesteście yy, widzami mojego kanału, zapraszam do subskrypcji, zostawcie lajka, żebym miał dalszą motywację. No i kontynuujemy naszą wspaniałą przygodę. W dzisiejszym odcinku postaramy się po prostu spełnić podstawowe modyfikacje statku, teleportację pierwszą i hakowanie stacji. No, też będziemy sobie chcieli pohakować różne stacje, postrzelać do Kseno, wybudować e, jeszcze duże statki, bo jak wiadomo, buduje się calutki czas nowa tutaj mega fabryka.
Engage.
No niestety nam to zajmie, bo jak sam wspominałem wam, mega fabryki mają to do siebie, że budowanie ich e, zajmuje wieki tak naprawdę, no długie godziny, więc zanim wybudujemy to wszystko, to trochę to potrwa.
Entering system. The war. Stargate Z five Sentinel.
No ale jak już to ruszy, no to już zacznie to poprawnie działać moim zdaniem. Dobra, my sobie tak naprawdę też kasę weźmiemy, minus dwadzieścia dwa. O, jesteśmy trochę na minusie, z tego co widzę. I trochę nam zajmie, zanim się ogarniemy ze wszystkim. Nie, my sobie bez ograniczeń sobie będziemy jak zwiększymy reguła. Chcemy tak naprawdę, żeby to miało ręce i nogi. Będziemy potrzebować tak naprawdę metan. Metan, krzemień, lód.
Entering system. Contact.
Sobie to wszystko mm, ogarniemy. Czekajcie na razie, żeby to miało ręce i nogi. Żeby całość zjumamy ze stacji. Stacja będzie musiała sobie sama mm, ogarniać. Mamy trochę kasy teraz. I teraz tak, co ja chciałem, a nie skłamać. A, właśnie. Nie zauważyłem. I teraz tak, dycha. Dajmy jedenaście i mamy tak naprawdę trochę kasy, żeby wybudować gaz. Starczy, starczy nam ze spokojem. Tu sobie wybudujemy gaz i oprócz gazu wybudujemy sobie tak naprawdę minerka, który też się tak naprawdę przyda. To jest tak. Górnicze, czyli zróbmy wydobywanie. Strzelaj, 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 strzelaj. To jest tak, użycie sektora na razie nie mamy, działalność sektora też nie mamy, handlu.
Entering system. Black Sun.
Dobra. Więc będziemy czekać na dwóch pozostałych dużych górników.
Jeszcze się nie buduje, tak? Dobra. Tym się nie przejmujemy. No. Gierka nam chodzi, jak na początku zawsze znakomicie. Zobaczymy, czy nam starczy tej kasy na wybudowanie wszystkiego. Produkcja węgla krzemu, no dobra. I tak i tak nie będziemy mieć dużej ilości rzeczy, metanu. No niestety będę musiał hmm, pobudować dużą ilość e, dużych górników, jeśli chcemy, żeby to działało poprawnie. Mega fabryki właśnie to do siebie mają.
Entering Black Hole Sun five.
Dobra, trochę nam to zajmie, zanim dolecimy. Jak tutaj mamy. Okej, nie ma problemu. Widzę K. O, jak już K tutaj się zaczyna pojawiać, to niedługo w, naszych sek- w naszym sektorze może się korygować. Dobra. Hmm, będziemy musieli pogrzebać przy nich. Teraz jak to wygląda u chłopaków. Wodór, ruda, wodór, ruda, ogniwa, krzemień. Się tu buduje. Okej, orbitalny dok logiczny. Widzę, że nie jest całkowicie chyba wybudowany, albo już się wybudował. Jest częściowo wybudowany. Dobra.
Empty space.
Dobra, dolatujemy. W końcu.
Autopilot disengaged. Long range scan mode deactivated. Steering mode activated. Primary weapon group one selected. Lockbox.
Dobra, mamy lootbox. Dobra, automatycznie powinien być zebrany, więc...
Autopilot engaged.
Dobra. To była szybka taka, wiecie, yy, piłeczka związana z tym. Dobra, no to lecimy. Damy mu te bronie i zacznie opracowywać broń i zostanie nam tarcze. No niestety z tarczami już będzie troszeczkę problemu powodów. Będziemy musieli pobrywać troszeczkę od K.
Organ trading station.
Ale dobra, damy radę. Więc nie przejmujcie się, wszystko idzie w dobrym kierunku.
Ball drink.
<clears throat> O, widzę miny.
Entering system Grand Exchange.
No dobra, już jeśli chodzi o kasę, to się tym nie przejmujemy. Dobra, tutaj powinno już być zrobione. Kolega tutaj jest. Dobra, wydobywamy minę. dziesięć statków. Niestety trzy minutki.
Superhighway Grand Exchange one.
<clears throat> Powiem wam, że wczoraj też czyściłem trochę komputer. Rozebrałem go na czynniki pierwsze, poczyściłem, więc też zdecydowanie lepiej chodzi niż chodził. Tak myślałem o zmianie komputera, nie? W przyszłym roku, ale tak z drugiej strony zamiast zmienić, to może z całego komputera to dokupię sobie może RAM i tak samo dokupię sobie nową kartę chyba graficzną. Do tego laptopa wymienię. Ale to w przyszłym roku, jak już wyjdą y, seria piątek, z takich z mocniejszych.
Entering Grand Exchange one.
A niestety to ja mam tu pięć, no ja mam tu chyba trzysta pięćdziesiąt sześćdziesiąt, ona jest pięć gigowa, no niestety mało pięć gigowa.
Plasma Container Factory.
Przydałaby się nam minimum ósemka, ale będę celował w dwunastkę. Już zdecydowanie inaczej będzie. No i ramy, bo mam szesnaście, więc wymienię sobie na trzydzieści dwa, więc już wtedy będzie zupełnie inaczej X cztery nam chodziło. A chyba nowego całkowicie chyba sobie...
Autopilot disengaged.
Oho, ho, ho, ho. Dobra, mamy aż dwa kryształy. Dobra, teraz nam nie przeszkadzajcie, współpracuj i tyle.
Asteroid.
Wolę trochę stracić niż... No, się obraca. O, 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 o.
Container magnet activated. Container magnet deactivated.
Teraz to żeś kurde dał czadu. Stary.
Container magnet activated.
Jest. Dobra. Kryształy były? Były.
Container magnet deactivated.
Ja to gdzieś jeszcze... Mi się wydaje, że ja tutaj gdzieś widziałem mm, niestabilny kryształ, ale mogę się mylić.
I was asked to drop my cargo, awaiting orders.
Gdzieś niebieski. Dobra, współpracuj. Dobra, niech trochę e, współpracują, nic z tym nie zrobią.
Game saved.
Mają tak, mają tak naprawdę w przepisywaniu, tak?
Autopilot engaged.
Znykający pirat. Spełnij i atakuj. Poinformuj mnie. Nie. To się globalna reakcja na policję. Spełnij. Ucieczka. Dobra, też spełnij. Ucieczka, ignoruj. Przyjmij się, to możliwe, jeśli to wojskowe. Dobra. Wylatujemy.
Autopilot disengaged. Headquarters.
O. Zajebiście, powiem. Zajebista sprawa.
Docking granted.
Dobra.
Hello there.
Fast traveled. Takoba.
Dobra. Teraz na trudniejszych misji, jakie nam się teraz przyjdzie zmierzyć, będzie
Autopilot engaged.
walka tutaj w tym momencie. O Jezu, widzę, że Kseno mają tutaj platformę. Uuu, to będzie ciężko. Powiem wam. Nie miałem dawno takiej sytuacji. Kseno będą czyścić sektory, więc mamy no dosyć nieciekawą sytuację. Um, będziemy musieli się streszczać i może wybudować sobie osakę jedną i spróbować troszeczkę ich zepchnąć.
Ramp change four.
Najlepiej to by było platformie obrony. Problem jest właśnie z platformą taki, że no właśnie, kurwa, tu też są niszczyciele.
Ciężko będzie w ogóle cokolwiek zrobić w takim wypadku. Hmm, jak nie ma on, e, platformy obronnej tutaj.
Jump gate, eighteen billion.
Dobra, nie mam pojęcia, czy w ogóle damy radę, czy się w ogóle opłaca cokolwiek tutaj robić. Dobra, będziemy widzieć, hmm, jak tam u nas. Dobra, pierwsza zaczyna być budowana. Dobra, sto dziewięćdziesiąt sześć. No już tutaj już nic z tym nie zrobimy. Musi po-, i jest jak jest. Muszę sobie po prostu poradzić jakoś. Nasi górnicy. Lód, lód. Powiem wam, że na razie to chyba zrobimy bez ograniczeń. Krzem bez ograniczeń i tak samo metan bez ograniczeń.
Entering system, eighteen billion.
Dobra, metan będzie delikatnie robiony.
My ship is being scanned.
Ruda i hel to będziemy zbierać cały czas.
Awaiting orders.
Dobra. Współpracuj. Dobra, musimy tak, z, nie wiem, te trzy cztery godziny zajmie to trochę.
Entering system, Silent Witness.
Silent weakness, okej. Reputacja nam skoczyła, czy mi się wydawało? <clears throat> Mm, o syndykatu Igorów. To nie wiem. Wyglądało tak, jakby nam podskoczyło. Ale dobra. Na razie się tym nie przejmujemy.